Od zarania dziejów ludzie zastanawiają się nad tym, jak powstało życie. Pochodzenie życia do dziś stanowi jedną z największych tajemnic nauki. Pewna śmiała hipoteza zakłada, że życie, tak jak i cały wszechświat, istnieje od zawsze. Zanim omówimy hipotezę o kosmicznym pochodzeniu, warto przypomnieć, co nauka mówi nam na temat początku życia oraz początku wszechświata. Dominującym modelem kosmologicznym pozostaje wielki wybuch. 13 miliardów 800 milionów lat temu wszechświat miał się wyłonić z nieskończenie gęstej oraz gorącej osobliwości. Nie wszyscy są jednak przekonani co do modelu wielkiego wybuchu. Jedną z takich osób jest James Peebles, kanadyjski astronom oraz kosmolog, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki za 2019 rok za teoretyczne odkrycia fizycznej kosmologii. Podczas prezentacji nagrody Peebles ku zaskoczeniu tłumów wyznał, że nie popiera teorii wielkiego wybuchu z powodu braku konkretnych dowodów potwierdzających. Jak stwierdził, to bardzo niefortunne, że myśli się o początku, podczas gdy w rzeczywistości nie mamy dobrej teorii na temat czegoś takiego jak początek. Kluczowym pytaniem, na które brakuje odpowiedzi, jest to, co tak naprawdę stało się przed wielkim wybuchem. Wiele z omawianych niegdyś na kanale koncepcji zakłada, że wszechświat może przechodzić przez nieskończone cykle wybuchów oraz kolapsów, lub też, że w istocie wszechświat może być nieskończony oraz odwieczny. Wybitny teoretyk ewolucji biologicznej Richard Dawkins wielokrotnie wskazywał na to, że nikt na świecie nie wie, w jaki dokładnie sposób mogło powstać życie. Naukowcy są w stanie udzielić odpowiedzi na pytanie o to, jak życie ewoluowało od prostych form do skomplikowanych organizmów, jednak sam proces powstania życia pozostaje nieuchwytny. Na przestrzeni lat uczeni zaproponowali wiele hipotez dotyczących powstania życia z materii nieożywionej. Grupa hipotez zakłada, że pierwsze komórki powstały samoistnie w wyniku ewolucji chemicznej zachodzącej na Ziemi. Życie miałoby się narodzić spontanicznie, na przykład w tzw. pierwotnej zupie, lub też prakomórka mogła powstać ze związków chemicznych etapowo z wieloma formami pośrednimi. Inna hipoteza zakłada powstanie życia w gorących miejscach morskiego dna. Osadzające się pod wodą osady mogły być miejscem spotkania budulców życia, a ciepło dostarczyłoby koniecznej energii. Kolejny wariant zakłada, że gliniana powierzchnia, a konkretnie jej mineralne struktury, mogły zorganizować cząsteczki nie tylko w aminokwasy, ale wręcz w struktury DNA.
Chociaż abiogeneza, czyli spontaniczne powstawanie życia z materii nieożywionej, nie budzi kontrowersji wśród naukowców, to jej możliwe mechanizmy są słabo poznane oraz pozostają niewiadomą. Inna propozycja, znana jako panspermia, zakłada z kolei, że życie wcale nie powstało na Ziemi, tylko przybyło do nas z kosmosu. Panspermia zakłada, że życie przybyło z kosmosu w postaci unoszących się w przestrzeni kosmicznej przetrwalników bakterii. Proces ten miałby się odbywać za pomocą komet, meteoroidów lub też planetoid, roznoszących zarodniki mikroorganizmów po różnych układach gwiezdnych. Jednym z wariantów panspermii jest tzw. panspermia kierowana, zakładająca, że pradawna, obca, rozwinięta cywilizacja zasiewałaby życie na obcych planetach, wysyłając statki wyposażone w zarodniki życia zdolne do adaptacji do nowych warunków. Panspermia nie udziela odpowiedzi na pytanie o powstanie życia, a jedynie przenosi początek życia poza Ziemią. Jak zatem widzimy, istnieje wiele możliwości dotyczących powstania życia oraz powstania wszechświata. W tym momencie na scenie pojawia się hipoteza o kosmicznym pochodzeniu. Według niej życie, tak jak i cały wszechświat, po prostu istnieje od zawsze i nigdy nie było początku. Wszechświat byłby nieskończony w czasie i przestrzeni, bez początku ani końca materii i nie istniałby także moment powstania życia. Kosmiczne pochodzenie utrzymuje, że życie nie jest ani produktem nadprzyrodzonego stworzenia, ani też nie jest spontanicznie wytwarzane przez abiogenezę, ale że zawsze istniało we wszechświecie. Koncepcja odwiecznego życia wymaga, aby wszechświat był wieczny, ponadczasowy oraz nieskończony. W tym nieskończonym wszechświecie nigdy nie byłoby początku materii oraz życia. Naturalnie jako ludzie lubimy narzucać limity na otaczającą nas rzeczywistość, przez co podświadomie racjonalne wydaje nam się to, że wszechświat czy życie musiały mieć swój początek. Nasze umysły mają potrzebę ograniczenia wszechświata w czasie oraz przestrzeni. Trudno jest nam sobie wyobrazić, że mogło nigdy nie być żadnego początku. Obojętnie jak dokładnie powstałoby życie na Ziemi, według hipotezy byłoby zatem jedynie kolejnym ogniwem w łańcuchu życia, którego geneza cofałaby nas coraz dalej i dalej w przeszłość aż do nieskończoności. Kosmiczne pochodzenie jest hipotezą o pochodzeniu życia opartą na poglądach kosmologa, matematyka i astrofizyka Freda Hoyle'a oraz astrobiologa i matematyka Chandry Wickramasinghe. Profesor Fred Hoyle był autorem wielu prac naukowych w dziedzinie astronomii czy matematyki, m.in. twórcą teorii akrecji materii międzygwiazdowej przez gwiazdy, twórcą teorii ciągłej kreacji materii we wszechświecie czy też twórcą teorii panspermii. Fred Hoyle w książce Ewolucja z kosmosu spisanej wraz z Chandrą Wickramasinghe obliczył, że szansa na uzyskanie wymaganego zestawu enzymów dla nawet najprostszej żywej komórki bez panspermii wynosiła 1 na 10 do potęgi 40-tysięcznej.
Hoyle często podawał dwa przykłady przeciwko abiogenezie. Jeden porównywał losowe pojawienie się nawet najprostszej komórki bez panspermii z prawdopodobieństwem tego, że tornado przechodzące przez złomowisko części Boeinga 747 byłoby w stanie przypadkowo złożyć z tych materiałów kompletny i gotowy do lotu samolot. Drugi wskazywał, że szansa na powstanie choćby jednego z polimerów żywych organizmów przez przypadek są równe szansie na to, że niewidomi całkowicie wypełniający Układ Słoneczny równocześnie ułożyliby kostkę Rubika. Fred Hoyle był ateistą, który nie wierzył w Boga. Hoyle odrzucał możliwość abiogenezy, będąc zwolennikiem panspermii. Życie na Ziemi miało przybyć z kosmosu. Hoyle oraz Wickramasinghe twierdzili, że analiza spektralna pyłu międzygwiezdnego wykazywała, że duże cząsteczki organizmu, a nawet zarodniki bakterii mogą występować w przestrzeni kosmicznej. Fred Hoyle był także jednym z twórców teorii stanu quasi-stacjonarnego wszechświata, co pozwoliło mu rozważyć możliwość, że życie może być w rzeczywistości znacznie starsze niż dopuszcza to ortodoksyjna kosmologia. To przesuwałoby początek życia dalej w przeszłość o wiele miliardów lat, potencjalnie aż do nieskończoności. Podczas gdy Hoyle oraz Wickramasinghe odnosili się do swoich pomysłów jako albo panspermia, albo kosmiczne pochodzenie, ten drugi termin zaczął być powiązany z rozszerzoną hipotezą zaproponowaną przez Brigga Kleisa. Ta hipoteza obejmuje również hipotezę Gai Jamesa Lovelocka. Hipoteza Gai zakłada, że życie kontroluje oraz wpływa na środowisko Ziemi, aby to było odpowiednie dla życia. Po śmierci Hoyle'a Wickramasinghe współpracował z Kleisem przy kilku publikacjach. Hipoteza o kosmicznym pochodzeniu zakłada, że życie może pochodzić od przodków starszych form życia co najmniej tak samo rozwiniętych jak ono samo. Życie nie mogłoby zatem pochodzić z materii niebiologicznej. Ewolucyjny postęp od organizmów prostych do bardziej złożonych wykorzystuje wcześniej istniejące informacje genetyczne i nie tworzyłby tych informacji w miarę ich pojawiania się. Wyższe formy życia, w tym życie inteligentne, ostatecznie pochodziłyby z wcześniej istniejącego życia, które byłoby co najmniej tak zaawansowane jak potomkowie. Programy genetyczne ewolucji takich wyższych form życia mogły zostać dostarczone do biosfery takich jak Ziemia, w obrębie wirusów lub bakterii w taki sam sposób jak proponowane przez inne wersje panspermii. Kosmiczne pochodzenie jest przeciwne zarówno neodarwinizmowi, jak i teoriom inteligentnego projektu. Wszechświat miałby być wieczny, ponadczasowy oraz nieskończony. Koncepcja zakładająca, że życie jak i wszechświat istnieją od zawsze, w gruncie rzeczy wykracza poza formy naukowe, nie dając się sfalsyfikować, zahaczając przy tym o filozofię. Z tego powodu społeczność naukowa zignorowała koncepcję odwiecznego życia w nieskończonym wszechświecie. Postulowanie, że życie oraz wszechświat zawsze istniały, jest bowiem sprzeczne z prawie wszystkimi współczesnymi poglądami naukowymi.
Przekonanie to stoi w wyraźnej sprzeczności z teorią przyjętą przez większość kosmologów, że wszechświat nie jest nieskończony w czasie i przestrzeni i że wiek wszechświata wynosi około 13 miliardów 800 milionów lat, a także, że nie ma wystarczających dowodów na istnienie życia poza Ziemią, nie mówiąc już o jego wieku. Mimo wszystko koncepcja odwiecznego życia w nieskończonym wszechświecie pobudza wyobraźnię, zwłaszcza w sytuacji, gdy nikt tak naprawdę nie wie, jak doszło do powstania wszechświata oraz do powstania życia. Pomyślałem, że warto ją przedstawić, będąc ciekaw waszych opinii. Piszcie zatem w komentarzach, co o tym sądzicie, czy waszym zdaniem wszechświat oraz życie mogły istnieć od zawsze, czy też raczej uważacie, że musiał być jakiś początek. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.